Elon wszystkim, standardowo witam się z Wami na moim kanale. Oczywiście zachęcam, aby zasubskrybować mój kanał, zostawić dzwoneczek sobie, no i napisać jakiś komentarz dla zasięgu. Dzisiaj porozmawiamy o giełdzie Binance oraz o launchpadach i launchpoolach, które się tam odbywają. I dodatkowo dla osób, które zobaczą ten film do końca, mam coś dla Was ekstra. Także krótkie intro i lecimy. Jesteśmy na moim blogu. Oczywiście na blogu znajdziecie bardzo dużo informacji dotyczących kryptowalut, ale dzisiaj porozmawiamy typowo o Launchpoolu Binance. I zaraz Wam pokażę, o co tutaj chodzi. Jak wiecie, ja sam korzystam z Launchpooli, Launchpadów już od dłuższego czasu. Ostatnio wiele razy pokazywałem właśnie te głównie na giełdzie Binance, z uwagi na to, że bardzo fajnie one wychodzą. Ja tam farmię zarówno B N B, jak i F D U S D, ponieważ posiadam te kryptowaluty, trzymam je w dłuższym terminie, więc wysyłam je po prostu do pracy. Tutaj na blogu znajdziecie podstawowe informacje, co to jest Launchpool, tak jak widzicie, możliwość dana przez jakąś giełdę, tutaj Binance, żeby farmić token. Farmienie to jest takie trochę stejkowanie tokenów za to, że dostajemy w zamian inne. No i tutaj jeżeli my zastejkujemy nasze kryptowaluty B N B lub F D U S D lub takie, które tam po prostu oni akceptują, no to dostajemy możliwość otrzymywania tokenu, który jeszcze nie jest na giełdzie. I to jest mega fajne, ponieważ to jest dla osób, które chciałyby zgarnąć tokeny, które jeszcze nie pojawiły się na giełdzie i po prostu na tym zarobić. My tutaj no nie ryzykujemy za bardzo nic, bo jeśli otrzymujemy tokeny za stejkowanie naszych, które już mamy, no to dostajemy je po prostu w gratisie, dostajemy je tak jakby za darmo. Warunki Launchpoola, który odbywa się od dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego przez siedem dni, także już dwa dni minęły, ale tutaj nie ma problemu, można z tego jeszcze śmiało skorzystać. Data listingu kryptowaluty Portal odbędzie się dwudziestego dziewiątego lutego. No i tutaj bardzo fajna informacja, pięćdziesiąt milionów tokenów Portal, czyli to jest pięć procent całej podaży tokenów została przeznaczona na ten Launchpool. Dzięki współpracy z Binance przygotowaliśmy dla Was promocję. Ta promocja jest bardzo prosta do zrobienia. Możesz zgarnąć dwadzieścia sztuk kryptowaluty Portal, rejestrując się na giełdzie Binance, przechodząc K Y C, no i dodatkowo możesz też brać udział tutaj w Launchpoolu, którym ja sam biorę udział. Kto pierwszy, ten lepszy. Jeżeli dwadzieścia osób się zarejestruje, przejdzie K Y C, to te dwadzieścia osób otrzyma właśnie po dwadzieścia tokenów Portal. To jako promocja, także zachęcam do skorzystania z tego. Dlaczego warto zainteresować się tokenem Portal i farmić go? Przede wszystkim dlatego, że jest to platforma do gamingu web trzy.
Takie platformy znacie i też pewnie widzieliście, bo tego tworzy się mnóstwo. Ta jest dość ciekawa, bo sam się tym zainteresowałem. Portal ma partnerstwa z Layer Zero, Solaną i Polygonem. Posiadają też sto osiemdziesiąt gier na swojej platformie. Także no, dla mnie bardzo ciekawa oferta. Oczywiście za posiadanie tego tokenu na platformie będziemy mieli zniżki. O tokenie Portal, no to jeden miliard tokenów Portal, pięćdziesiąt milionów na Launchpad, no i tutaj mamy sto sześćdziesiąt siedem milionów tokenów na T G E. Także tutaj te T G E to jest początkowe uwolnienie tokenów, to jest siedemnaście procent. Jak brać udział w Launchpoolu? To nic prostszego. Po prostu posiadamy konto Binance, które jest zweryfikowane, czyli posiadamy tam K Y C. Przechodzimy na stronę Launchpoola, no i tam już wszystko też bardzo ładnie widać. Zaraz też Wam pokażę, jak to wygląda bezpośrednio na giełdzie. To jest screen z mojego konta. Tutaj widać, że ja już nafarmiłem za F D U S D sobie pięć tokenów Portal, a za B N B nafarmiłem tych tokenów dwadzieścia pięć, ponieważ tych B N B stosunkowo więcej posiadam do F D U S D. Tutaj jest cała akcja opisana, jak ten Launchpool portalu wygląda. Oczywiście część tych informacji też znajdziecie u mnie. A z poziomu giełdy wygląda to w taki sposób, że no giełda, jak wejdziecie, wygląda w ten sposób. Oczywiście w aplikacji bardzo podobnie. W aplikacji wystarczy wejść tylko w Launchpad Launchpool i tam to wszystko jest. Na giełdzie, jeżeli korzystacie z komputera, przechodzimy tutaj w More. Szukamy Launchpad Launchpool. Bardzo podobnie jak na telefonie. Klikamy tutaj w Launchpad Launchpool, no i po chwili ukaże się naszym oczom platforma, gdzie można to robić. I jak widzicie, ja tutaj mam zastejkowane już moje F D U S D i B N B. I tak jak widać, w czasie rzeczywistym te nagrody są tutaj naliczane. Dodatkowo, jeśli na przykład posiadacie więcej F D U S D, możecie śmiało wejść tutaj i dodać więcej do stakingu tych właśnie kryptowalut. Możecie też bez problemu na przykład odebrać część tych swoich F D U S D, zabrać je z powrotem, także nie musicie cały czas tutaj trzymać tych środków, tych środków nie mrozimy. I to też bardzo mi się właśnie, e, podoba. I tak jak widzicie, ja tutaj akurat mam cztery tysiące F D U S D, sześć tokenów nazbierałem, mogę te tokeny od razu sobie na saldo sklejmować. I one już są dostępne u mnie na saldzie. Po listingu będę mógł z tym zrobić co chcę. Będę mógł sprzedać, potrzymać, czy po prostu rozegrać rynek według moich indywidualnych zasad. Tutaj możemy sobie zobaczyć Launchpool Order i tak jak widzicie, odebrałem te sześć sztuk portala, to już tutaj widać w historii. Wcześniej też brałem udział w kilku innych launchpoolach. Był to Pixel, tak jak widać odebrałem czterysta cztery piksele, tutaj sto trzydzieści dwa piksele, ponieważ ta jedna alokacja jest za B N B, a ta druga za F D U S D.
Altlayera tak samo odbierałem, Mantę tak samo odbierałem, no i tutaj X I, I i tak to właśnie tutaj leci. No i tutaj też mamy Trade Now, bo tu można przejść bezpośrednio właśnie na stronę tradingową, ale tak jak widać, no jeszcze strony tradingowej nie ma, jeżeli chodzi o Binance, no bo ten token zostanie dopiero wylistowany. Fajne jest jeszcze to, że możesz śledzić te nagrody na bieżąco w czasie rzeczywistym. Tutaj znajdziecie też bezpośredni odnośnik do giełdy Binance. Jeżeli chodzi o założenie konta Binance, to wystarczy, że przejdziecie tutaj, klikniecie w link załóż konto Binance. Pojawi Wam się taka strona. Oczywiście tutaj u góry macie możliwość zarejestruj konto. Tutaj też można się zarejestrować. Ja preferuję tutaj głównie właśnie e-mail, także podajecie swój e-mail, wypełniacie wszystkie dane, na koniec weryfikujecie konto, no i macie szansę zdobyć dwadzieścia tokenów Portal od giełdy Binance dla naszej społeczności hajsoholicy, tak jak tutaj widać tą promocję. Także zachęcam do skorzystania, dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, dajcie znać, czy bierzecie udział w tego typu akcjach. No i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!